Blame it on me. You're just too scared to be lonely. No one's safe from the reaper. Not a saint nor a sinner. Rage under my skin, slowly descending into madness. Let it spread like a virus. Be a friend with the violence. Help, there's blood on my hands. Somebody save me from myself. I'm off of the meds and it might get hideous. Why so serious? Run for your life cause it might get hideous. Why so serious? Change, can you spare some? Never mind, I forgot where I came from. Like wolves in the darkness, we've adapted to blindness. Fall asleep with the sirens. Help, there's blood on my hands. Somebody save me from myself. I'm off of the meds and it might get hideous. Why so serious? Run for your life cause it might get hideous.
So serious? Run for your life, 'cause it might get hideous. Why so serious? Blame it on me. You're just too scared to be lonely. No one's safe from the reaper. Not a saint nor a sinner. Rage under my skin, slowly descending into madness. Let it spread like a virus. Be a friend with the violence. Help, there's blood on my hands. Somebody save me from myself. I'm off of the meds and it might get hideous. Why so serious? Run for your life, 'cause it might get hideous. Why so serious? Change, can you spare some? Never mind, I forgot where I came from. Like wolves in the darkness, we've adapted to blindness. Fall asleep with the sirens. Help, there's blood on my hands. Somebody save me from myself. I'm off of the meds and it might get hideous. Why so serious? Run for your life, 'cause it might get hideous. Why so serious?
Sul, sul, moi mili, z tej strony Crazy Cat, natomiast to jest seria Sekrety Sulani. Jak możecie zauważyć, nasza Flora tutaj jest nieco uśmiechnięta, mimo że jeszcze nie wie o wcześniejszym spotkaniu Sebastiana z Nalani, którą mieliśmy okazję poznać w serii Pradawny Rodowód. Natomiast za drzwiami nam czeka Zośka, więc życzę Wam miłego oglądania.
Zatem w dzisiejszym odcinku będę chciała odwiedzić jaskinię na plaży Mua Pel'am, jeśli dobrze czytam, oraz znaleźć ukryty skarb, więc na pewno pójdziemy tam właśnie z Zośką. Natomiast młoda odkryła swoje dziwactwo, już wam pokażę, przed chwilą mi się to odkryło. Męczą ją wzdęcia. To myślę, że dzieciaczki tutaj sobie pośpią trochę i ojciec przejmie tą schedę opieki nad nimi. W ogóle gdzie jesteś, Sebastian? Bo widziałam, że gdzieś tu... Aha, tutaj jesteś z Zośką. W ogóle Zośka, coś ty się ubrała, nie masz czegoś lżejszego. Wiesz, że to tutaj jest Sulani, mamy lato, więc myślę, że trzeba by ci zmienić strój na gorącą pogodę, ale lepiej jej <laughs> sprawdzę, bo ostatnio się... A ja bym chciała ci zmienić strój i to najlepiej na jakiś taki, powiedzmy, odpowiedni. Może tutaj teraz, a czemu masz tylko te? Przecież nie jesteś teraz syreną. No dobra, jak chcesz sobie zostawić ten strój, to okej. W takim razie wyślemy Sebastiana, żeby coś tu przygotował. Jak mogliście zauważyć, na cutscence mieliśmy tutaj, być może to było trochę widoczne, więc potem będę to jakoś obrabiać. Zapomniałam, że tutaj mam tą ścianę i kurczę, pewnie ją widać w cutscenie. Więc tak, ja myślę, że formalnie byśmy musieli może coś przygotować do jedzenia. Weźmiemy się tutaj i w sumie 300. To raczej śniadanie, więc naleśniki. Może tutaj te niższe. O, ty zrobisz naleśniki, natomiast ty zagadasz tutaj do szwagierki. I gdzie tutaj było przyjazne? A wy się nie znaliście? No dobra, nie będzie przyjazne powitanie. Bo byście musiały się spotkać w sumie, żeby właśnie wybrać się na plażę. No gdzie ty idziesz? Przyszła sama i teraz kurczę... Tak, teraz poszła, no zarąbiście. I jak możecie zauważyć, panie się już poznały. Ja chyba jeszcze będę chciała, żeby tutaj sobie poplotkowały przez momencik. Opowiedz prowadzącej swoją historię, to raczej nie. Ale pogratulujmy jej ślubu, bo w sumie ona jest z Markusem. Natomiast jeszcze co byśmy chcieli, to rozmawiać o bratnich duszach. I zaraz dodamy ją do grupy, żeby tutaj móc z nią jeszcze wykonywać inne interakcje. Ale przy okazji jeszcze poplotkujmy o rodzicach. Maluchami się zajmie Sebastian, więc myślę, że Utworzymy grupę, więc niech panie sobie tutaj porozmawiają. Mała się będzie darła w niebo głosy, <laughs> natomiast jej braciszek trochę jest bardziej spokojniejszy. Czy mi się wydaje, że on tutaj... A już nie. A przed chwilą wydawało mi się, że on sobie włożył palec do buzi. Zaraz sprawdzę, czy coś tutaj nam wyskoczyło. Nie. Okej, to wracamy do rozgrywki. Widzę, że Zośka tutaj obserwuje. W sumie ona ma, jak dobrze pamiętam, syna. Okej. No widzę, że nasza Flora się trochę zbagowała. I chyba niestety Zośka trochę też, więc im trochę tutaj pomogę. Mam nadzieję, że jej mocno nie wyrzuci, bo wcześniej to jak ją zresetowałam, no to wyszło jak wyszło. Więc tak, pogadamy sobie tutaj. Czy będziecie się gapić na dzieciaki? No będą się gapić na dzieciaki, no dobra. W takim razie może wyjdziemy na plażę, będzie szybciej. Teraz będziecie, kurczę, dziewczyny. Dobra, ale ja bym chciała, żebyście tutaj podeszły razem. Tak, teraz dopiero pójdą. No to może spróbujemy rozmowy na zewnątrz, bo widzę, że no nie wyszło to najlepiej, jakbyśmy w środku. Seba, ty miałeś gotować, jak dobrze pamiętam. O nie, jeszcze praca za godzinę. Poważnie, chyba weźmiemy wolny dzień dzisiaj. Momencik. Ja bym chciała wziąć wolny dzień, żeby tutaj z naszą szwagierką połazić. O, gdzie to tutaj mieliśmy? Chyba w biznesie. Chyba byś... No. Dobra, ona weźmie dzień wolny, chociaż kurczę, ja bym zmieniła im stroje. Te mi jakoś nie do końca pasują. Tylko czy my mamy coś... O, tobie może coś takiego. A ty masz coś <laughs> bez szpilek? By było fajnie, kurczę, bo biegać w szpilkach trochę mnie to przeraża. Zaraz zobaczymy, czy ona ma coś tutaj bez szpilek. No to akurat nie. To też nie. To za strój. A dobra. Tak, myślę, że coś takiego. Tak by się panie prezentowały. Więc tak, widzę tam jakąś muszlę, więc tak, schowaj do wyposażenia. Ty zbierasz muszlę w dużej ilości. A mogliście podbiec tu razem. Dobra, mam nadzieję, że ona wróci. Natomiast zaraz się po prostu wybieramy. Te ukryte skarby. Hej. Ciekawe, czy jakbym szukała... No, o, poszukajcie razem muszli. Ciekawe, czy ona przyjdzie teraz, czy będzie gotować gdzieś tutaj w domu. No, idzie. To dobrze, bo już się bałam, że będzie mi tutaj kombinować, jak się wyeksmitować z tego pomysłu. Miejmy nadzieję, że chociaż poszukają razem. Czy nie? A nie, szukają, fajnie. No, lubimy się z Detlafem, bo to nasz brat. <laughs> Całkiem normalne. Ciekawe, czy ona też coś znajdzie. Te buty to trochę takie...
Bo ja za duże, dobra. To my się wybierzemy tam, gdzie planowaliśmy i zaraz się zobaczymy. I już jesteśmy przed ruinami starej świątyni, która nieco zmieniła wygląd. Ja wam to szybko pokażę. Jak widzicie, odcień bieli już nie jest przeważającym odcieniem, jak niegdyś to było. Jest, powiedzmy, świątynia podzielona, bo jest i czarny. Ja tutaj jeszcze chyba będę trochę zmieniać ten kolor piasku tutaj, żeby mi pasowało. Natomiast jest tak po połowie, mniej więcej po połowie. Bo można powiedzieć, że bardziej przeważa ciemny kolor, więc ja tutaj myślę, że tak dotąd bym jakoś wycięła ten kamień ciemny. Natomiast ja bym chciała tak, żeby nasza tutaj syrenka posprzątała. Natomiast jeśli chodzi o Florę, Flora byś musiała się udać gdzieś, chyba tutaj jest jaskinia. Czy nie, tu jest dom na Lani, to chyba bardziej w tą stronę. Tak, tu jest jaskinia bodajże. I ją zwiedzimy. Raczej będę spoglądać na obie. Okej, ona mi się przebrała, pewnie będzie pływać. Zośka pewnie też. Wow, ty się w ogóle przebrałeś w tą piękną suknię, w której będziesz pływać. No niech ci będzie. To w takim razie, jeśli możesz, to jeszcze gdzieś tu chyba widziałam, że były śmieci. Chociaż zaraz sobie obczaję. Gdzie tu jeszcze mogły być? Aha, tutaj widzę. Dobra, to ty to posprzątasz. Ty zaś płyniesz na drugą stronę, więc trochę ci to przyspieszymy. I za tobą popłyniemy, żeby nie było. Dobra, niech ona trochę sobie pobiega. Wow, kogo minęliśmy? Mi się wydaje, że aż muszę sprawdzić, kogo minęliśmy. Okej, minęliśmy Mortimera. A ty idziesz odwiedzić jaskinię, więc ja cię tutaj jakoś ładnie zatrzymam. O, mam nadzieję, że uda mi się zrobić jakieś ładne zdjęcie. Trochę może wyżej. Dobra, niech włazi do jaskini. Zobaczymy, co nam się tutaj wylosuje. No, spokojnie, tam najwyżej są nietoperze tylko. Okej, jednocześnie... Gdzie ty, kurczę, poszłaś, że do zlewu? Muszę to obczaić. Zostaw ten zlew. Jak już to myślę, że tutaj... Aha, poza sezonem. No okej, a jak tam twoje nawodnienie i tak dalej? Pęcherz. Dobra, to skorzystaj z łazienki i potem jeszcze tutaj posprzątasz i tam... Tutaj też widzę. Gdzieś jeszcze tutaj mamy? I tu już jest wulkan, ale jest czysto, o dziwo. Tutaj w sumie też. Tu są natomiast meduzy. To do nich nie płyniemy.
Ja tak patrzę, czy tu jeszcze gdzieś w sumie coś jest, ale chyba nie. Więc myślę, że potem coś wymyślimy. <laughs> Natomiast ja wracam do naszej tutaj Flory. Trochę to przyspieszę jej. Zobaczymy, czy coś wyskoczy, jakiś komunikat. Bo nie zawsze w sumie wyskakuje, ale zobaczymy tym razem, czy coś się stanie. Podziemne jeziora. Podczas pływania w licznych wypełnionych szczelinach Flora zauważyła, że coś jest na dnie z płytszych zbiorników. Zanurkowała, wyłowiła staromodny portfel. Upewniła się, że został zagubiony dawno temu i przywłaszczyła sobie jego zawartość. Szkoda, że nie jest napisane ile, bo nie spojrzałam tak w sumie. A właśnie, jakoś nam tutaj zaliczyło. Okej. Jeszcze ten ukryty skarb. Okej, czyli to musimy nad wodą. Dobra. To może wyjdź tutaj. Okej, nie będziesz tutaj gadać z nikim. Ja jeszcze w sumie zrobię ci od przodu ładne zdjęcie. I ja bym chciała, żebyś ty się wybrała właśnie tutaj nad wodę. Gdzie tutaj możemy więcej, pewnie jeszcze głębiej musimy wyjść. Okej, nie mam tutaj, żeby... Tak patrzę, gdzie to by mogło być, żeby tak właśnie... Może przy boi? Nie, no tutaj też jest tego. Dobra, to chwilę posprzątasz. Mi się wydaje, że tu jest... Tak, jest taki ten. Więc zobaczę jeszcze tutaj, ale... A, potrzebujemy czerwonej boi. A tak to jej nie mamy. Raczej ciężko by było, żeby tutaj nurkować. Ale możemy w sumie jeszcze ponurkować tutaj w tym przesmyku swobodnie. Natomiast ty... Co tutaj robisz? <laughs> Co tutaj się stało? Oblepiona. No, zdarza się. W sumie ja bym ci zmieniała aspirację na coś z rodzinnych, bo ona taka nieuleczalna romantyczka już nie jest. O, rodzinne super rodzic, o. I jednocześnie jeszcze może łap ryby i szukaj ambry. A, dobra, to będziesz szukać ambry, dobra. Okej, czyli nam zniknęła, dobrze. A ty miałeś zbierz wodę. A dobra, to zbierz wodę morską. Potem jeszcze posprzątamy tutaj. Okej. Coś tu jeszcze gdzieś są śmieci. Tak przeczesuję, żeby sprawdzić, czy gdzieś tutaj są śmieci. Teraz zobaczymy, czy... O, tu jeszcze w okolicy są śmieci, więc trzeba je zebrać. Z tego co kojarzę, to trzeba tego <laughs> zebrać dużo. Okej, jeszcze zobaczymy, czy gdzieś tutaj po drodze. O, jeszcze się skaleczyliśmy podczas sprzątania i oblepiona wśród kwitnących alg. Ała!
A kogo tam mamy? Okej, widzę, że Lana tutaj <laughs> antyekolożka, no nieźle. To ja bym chciała w takim razie nie zagadywać do tej simki, nawet nie wiem, kto to jest. Może wesprzeć tutaj tą panią, tego pana, więc grubiańskie powitanie. Myślę, że one się muszą zaznajomić, zwłaszcza że ona jest w Intrze. Więc tak. Ty też tutaj podejdź. I myślę, że tutaj zgań za wykroczenia. Jak jest antyekolożką, no to jej się dostanie w dzisiejszym odcinku. Zwłaszcza że sobie tutaj rozmawialiśmy w cutscence o niej. Nie dokładnie o niej. O, gdzie ty mi idziesz, kobieto? Dziewczyny, musicie tutaj szybko ogarnąć, bo ta pani raczej chce nam uciec, a ma jakiś dziwny nastrójnik, w sensie nastrójnik, dziwny wykrzyknik, więc myślę, że tu trzeba się pośpieszyć. We dwie dacie radę. Okej, moment. Ja bym chciała w takim razie zgań za wykroczenia. O, nawet... Aha, to Flora zarobiła, dobra. W takim bądź razie... No, chciałam zganić za wykroczenia, a widzę, coś tutaj nie chce pyknąć między nimi. Po minie Lany sugeruje, że gdyby mogła, to by coś powiedziała. Ale dobra, spróbujemy ją zresetować. I teraz zganić za wykroczenia ją. Może teraz się to uda. Albo dobra, cię też chyba zresetuję i... Dobra, zgań teraz za wykroczenia. Okej, teraz mi się uda to zrobić, bo to będzie fajne zdjęcie, chociaż ten... Okej, to ja myślę, że w takim razie my tutaj ją potraktujemy bardzo, ale to bardzo grubiańsko, że tak to nazwę, złośliwości, wykrzycz zakazane słowa oraz te, myślę, trochę drwiny pójdą, a nas... Pchnij ją. Natomiast podejdź tutaj, ja się tylko zaczytuję młodego, bo widzę, że ojciec się nie sprawdza. Dzieci głodne, a ojciec pewnie nie zgadnę. Ojciec nic nie robi, nawet nie chce sprawdzać, co tam mógłby robić. Zaraz przeczytuję, no. <laughs> Matka się wszystkim zajmuje, ale ojciec już tak troszkę nie bardzo. Dobra. A ciekawe, gdzie jest w sumie nasza Zośka. Aha, Zośka dopiero płynie, no to myślę, że tutaj nie bardzo damy radę, żeby samemu Damy radę, ale ona nie da już rady podpłynąć. Okej, i teraz wyprosimy ją uprzejmie. Zobaczymy, jak na to zareaguje. Bo widzę, że jest wkurzona, że ją tak potraktowaliśmy. Ale w sumie czego się spodziewała jako antyekolożka. W sumie ja bym może tutaj jeszcze zmieniła strój naszej Flory. Ale żeby grać? Serio, dziewczyny? Miałaś ją wyprosić. Flora, <laughs> znaczy Flora, gdzie idziesz? Gdzie ty mi idziesz? Bo coś czuję, że ona idzie do domu. Dobra, ja myślę, że tutaj my ją puścimy po prostu już do domu. Rozwiąż grupę i przestaniemy ją kontrolować. Okej, natomiast Flora, ty byś jeszcze mogła pożegnać się z Laną. Niech sobie idzie, natomiast ty weźmiesz chyba tutaj kąpiel małą. Gdzieś tu był wodospad. Tak, tu jest wodospad. Przy okazji posprzątasz śmieci. A ja bym chciała, żebyś tutaj wzięła, może nie prysznic, może lepiej niech szuka żab. Tak będzie lepiej. Bo my w sumie będziemy kończyć ten odcinek, co by nie wyszedł za długi. Po drodze może i zmienię tutaj jakiś ubiór, natomiast jeszcze tutaj... Aha, poza sezonem. No i w ogóle widzę, że już pęcherz, więc powoli <laughs> trzeba ten odcinek kończyć. I w sumie może już ci zmienię strój, albo nie, jeszcze poczekamy. W ogóle jakoś to wpłynęło nam tutaj na jakąś relację, jakieś umiejętności. Albo nie widzę, albo... Okej, niech na razie tutaj jeszcze ogarnie. Łap żaby. Połapiemy kilka żabek, żeby ją potem sprzedać. Okej, zaraz sprawdzę. Żaba liściasta, więc jeszcze tutaj parę połapiemy. No nie, no. Jak tak, to dobra. <laughs> Podejdź tutaj w takim razie. Jeszcze widzę, że zakręciło się w głowie, więc znowu naprawdę musimy kończyć odcinek. O, podejdź tutaj, tu będzie lepiej. O, podejdź, podejdź, kochana. O, ja ci zmienię strój. No, chciałabym na coś, co miała wcześniej. I na tym w sumie kończymy ten odcinek. Ja was zapraszam na krótką cutscenkę. Do usłyszenia w kolejnych seriach.
Blame it on me. You're just too scared to be lonely. No one's safe from the reaper. Not a saint nor a sinner. Rage under my skin, slowly descending to madness. Let it spread like a virus. Be a friend with the violence. Help, there's blood on my hands. Somebody save me from myself.
I'm off of the meds and it might get hideous. Why so serious? Run for your life, 'cause it might get hideous. Why so serious? Change, can you spare some? Never mind, I forgot where I came from. Like wolves in the darkness, we've adapted to blindness. Fall asleep with the sirens. Help, there's blood on my hands. Somebody save me from myself. I'm off of the meds and it might get hideous. Why so serious? Run for your life, 'cause it might get hideous. Why so serious? Run for your life, 'cause it might get hideous.